Dzień dobry kochani, we vlogu weddingach numer 2.
Anywhere you say, anywhere.
Sobie znowu Was tutaj posadzę. Będzie chyba moja ulubiona półka, jeżeli chodzi o nagrywania, ale troszkę jest za nisko, a gdybym położyła na perfumach, o, idealnie. Widzicie, cudownie. Wczoraj kończyłam z tego miejsca, dzisiaj zaczynam z tego miejsca. Mamy godzinę za 15 dziewiąta. Czekam na moją koleżankę, na Monikę, tą, która z nami prowadzi live. Jedzie dzisiaj ze mną oglądać sukienkę po tej pierwszej jakby wersji uszytej. Podejrzewam, że jeszcze takich wizyt będzie albo jedna, albo ze dwie w salonie, bo teraz chyba, podejrzewam, dostanę tą suchą sukienkę taką, którą jest w kolekcji, po prostu uszyta na mój rozmiar, natomiast wszystkie poprawki, jakie ja już miałam uwagi na pierwszym spotkaniu w salonie do niej, wydaje mi się, że jeszcze nie będą naniesione i dopiero pewnie dzisiaj będziemy na nowo je omawiać i chyba dopiero będą je robić, tak mi się wydaje, chociaż może się mylę. Właśnie jestem w trakcie makijażu. Rano się już ogarnęłam, wykąpaliśmy. Tosia wstała dzisiaj troszkę wcześniej, naszykowała się już do żłobka i chętnie poszła, choć miała chyba dzisiaj jakieś złe sny, bo powiem Wam, że troszkę gadała przez sen, troszkę tak pomiałkiwała, ale wystarczyło, że zrobiłam dalej szła spać. No i przebudziła się dosyć wcześnie. Już myślałam, że wstanie, ale wzięłam ją na rączki, przyszłam tutaj do salonu, Wojtkowi zamknęłam sypialnię, żeby spał dalej i zasnęła mi. A ja już byłam w sumie rozbudzona, więc poogarniałam sobie maile, wiadomości, jakieś tam, wiecie, rzeczy, na które czasem w ciągu dnia nie mam czasu. Teraz Wojtek pojechał zawieźć Tosię do żłobka. No i on jedzie do firmy, a ja jadę do salonu.
I koniec. Szybki taki poranny makijaż. Stwierdziłam, że szybciej się umaluję, jak nie będę w tym momencie do Was rozmawiać, tylko rachu ciachu nałożę, bo Monia ma być za chwilę, więc też nie mam za dużo czasu. Dlatego słuchajcie, widzimy się w kolejnej przebitce, czyli w salonie sukien ślubnych. Jesteśmy w salonie. Nie, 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 to nie moja suknia. Monia jest ze mną. I czekam teraz na panią. Myślę, że już jest tu. Nie, jeszcze nie ma sukienki. Nie ma sukienki. Idę. My już właśnie wróciłyśmy z salonu. Monika jest na górze już z Wojtkiem, jeszcze wchodzi do nas na kawę. Natomiast powiem Wam moje wrażenia. Jestem bardzo, bardzo zadowolona. Schudłam sporo. Zeszło mi, słuchajcie, 8 cm w obwodzie, więc sukienka jest cała do przerobienia. Ale panie były gotowe zrobić mi to na miejscu i mogłam dzisiaj odebrać, natomiast nie chcę. Niech to zrobią na spokojnie. Oczywiście już została obcięta, zaznaczone zostały mi ramiona i tutaj gorset cały do zwężenia. Biust też troszeczkę tam do przerobienia jest, bo mam taki dekolt przez to, że jestem troszeczkę węższa w talii, troszeczkę on się przesunął, więc kilka drobnych poprawek i o, dobra. Ten widok oznacza, że Hekso właśnie odkurzał nam mieszkanie i chyba zginął, tak?
Wkręciły mu się sznurki. O kurczę.
Oj, to znaczy, że nie odkurzył całego.
To znaczy, że bąbelki mu tam weszły.
Idziemy do domciu, tak? Tak, do domciu idziemy. Jak było z dziećmi? Fajnie było? Super. A spałaś dzisiaj ładnie? No to pięknie. Chodź, otwieramy tu brameczkę, dobrze? Chodź. Chodź, no. Chodź. O, są schody. Co robimy, jak są schody? Idziemy do mamy na rączki, tak? Chodź. Och, mocno, trzymaj mamę.
<laughs> Moje serdusiu kochane. Popatrz. Dalej jeszcze zobacz.
<laughs> Jak się śmieje.
<laughs> Śliczna moja. A to dziwne.
Tosia biega, lata, pomimo że już dawno wykąpana i nakarmiona, to stwierdziła jednak, że to jeszcze nie pora jej spania. Nie, jeszcze nie. Chodzi tak marudzi, szuka swojego miejsca. Idziesz już, Lulu? A, idziemy? A, tak? No to idź, połóż się ładnie do łóżeczka. Mamunia zaraz przyjdzie. Położysz się ładnie? Mamunia ma iść? To chodź, idziemy, tak? Chodź, mamunia idzie. Idziemy, tak? Weźmiesz smoczula swojego? Super. Chodź, wchodzimy tutaj do łóżeczka. Chodź, tu jest też twój smoczek. No chodź, kochanie. Zrobimy A. Ej, koleżanko, gdzie ty idziesz z tym? Tu jest twoje miejsce. I poszła do taty. I tak jest właśnie, już chyba czwarty raz robi podejście i ja wiem, że ciężko jej się też przestawić, no bo słuchajcie, godzina jest 20:15, a jest widno. My mamy sypialnię w takim położeniu, że jest dosłownie tutaj jasno. I nie wiem, czy nie zmienię na jakieś ciemniejsze zasłony. Mamy matę bambusową na oknie, która wycisza i miała fajnie też tam, wiecie, no, blokować to jasno, tą jasną poświatę z zewnątrz. Ale słabo to daje, widzę, rada. Wygłusza fajnie, ale no będę musiała chyba kupić jakieś ciemniejsze zasłony na lato, no bo wtedy bym zasłoniła, byłoby super. A już jest ciemniej w salonie. Kładziemy się, Mysiu. Nie, będzie smoczek teraz wymieniała sobie. To ja Wam opowiem o dzisiejszej wizycie w salonie sukien ślubnych. Ja, słuchajcie, kupowałam sukienkę w Bachowicach w salonie Joanna. Tutaj Wam podam link do tego salonu. Przesympatyczna obsługa. I co wrzucę storki z tego miejsca, to dostaję multum wiadomości, że Wy też tam kupowałyście, że jesteście zadowolone w ogóle z obsługi, z jakości, że sukienka swoich marzeń i tak dalej. Więc ja tak samo powiem Wam, że poszłam tam, przymierzyłam 3 i z każdej coś mi się podobało z tej sukienki.
I pani tak na mnie spojrzała, mówi, ale ja mam taką chyba jedną, która ma wszystko to, o czym pani mówi w tych trzech. No i udało się. Więc bardzo, bardzo jestem zadowolona. Ja już tą sukienkę zamawiałam jakiś czas temu. Teraz byłam na takiej przymiarce. Ona została uszyta dla mnie. Byłam na tej przymiarce i no wiadomo, do skrócenia, do zwężenia, no bo troszkę się straciło. Do podciągania tutaj też ramionczek, więc małe zmiany. To co prawda dzisiaj panie były przygotowane na to, że zrobię mi to na miejscu i mogłam dzisiaj ją zabrać do domu, natomiast ja nie mam gdzie jej trzymać, a po drugie Wojtek tej sukienki nie widział i nie zobaczy jej do momentu, kiedy nie zobaczy mnie w kościele. Tak sobie to wymyśliliśmy i u nas troszkę będzie inaczej, dlatego że no my będziemy mieć błogosławieństwo w hotelu przez naszych rodziców i wymyśliłam sobie i wymyśliliśmy sobie, że no, żeby cały czas jakby dotrzymać ten efekt do samego końca, czyli do kościoła, to jedynym takim jakby wyjściem z sytuacji jest to, że na błogosławieństwo będziemy ubrani elegancko, ale w coś innego. Potem on się pójdzie przebrać swój garnitur, ja się przebiorę w swoją sukienkę i tak pojedziemy osobno do kościoła i zobaczymy się dopiero przed ołtarzem, czyli w momencie, kiedy tata będzie mnie wprowadzał do kościoła, to wtedy Wojtek mnie ujrzy. Tak sobie to wymyśliłam i wiem, że może to nie każdemu gdzieś tam się podobać, bo to nie po kolei, nie tak i w ogóle, po co takie ceregiele. To jest gdzieś tam moje marzenie. Jeden punkt, który zależał mi na tym, żeby właśnie to tak zrobić. I tak będzie. Idę pomóc Wojtkowi z usypianiem Tosi, bo widzę, że wziął ją na rączki, ona się mu już przytuliła, więc nie chcę też zagłuszać tym swoim paplaniem. Odezwę się do Was jeszcze, jak Tosia zaśnie. Mało Cię było dzisiaj we vlogu. Gdzie byłeś, Wojciechu? Co robiłeś?
Bo to są
Co robiłeś?
vlogi weddingowe, tak?
Jesteś ich częścią.
Właśnie słyszałem, że mało mnie <laughs> będzie w kościele.
Nie. Dużo będziecie w kościele. Dużo będziecie wszędzie. Proszę, Wojciechu, podziel się tu z widzami, co dziś robiłeś?
Tak, byłem w pracy.
No.
A poprzychodziły wszystkie te przelewy, żeby móc popakować?
Nie, znaczy teraz znów coś przyszło. Więc ludzie tak na raty, na raty cały czas coś kupują.
Ale dzisiaj przyszło nowe zamówienie dla bobasów na piątek i jest podobno piękne, bo Wojtek rozpakowywał. Ja zamawiałam to co prawda ostatnio, ale wiecie, inaczej jest, jak ktoś wysyła mi zdjęcie, a potem inaczej też jak to dostajemy na żywo i oglądamy, rozpakowywujemy te paczki, to jeszcze jest piękniejsze.
A jutro przyjdzie paczuszka dla was, dla dorosłych, które od razu wieczorem sprzedamy. Więc zapraszamy.
A, bo nie przyszło.
Tak jest.
Jutro, tak?
Tak jest, więc zapraszamy.
Tak, jutro wyjątkowo jest vlog.
Live.
Jak myślicie, co się stało?
Brak wolnych miejsc.
Zabrakło miejsca na karcie. Więc chciałam tylko dokończyć, że jutro wyjątkowo live będzie o 18:00 z uwagi na to, że przełożono mi wizytę u lekarza. Jutro w ogóle ją wrzucili mi na 20:00, więc musimy zacząć live'a o 18:00.
Ale damy radę, więc zapraszamy nas serdecznie na tego live'a, bo jutro, tak jak mówiłem, przyjdą nowe ciuszki z nowej kolekcji.
Kończymy dzisiejszego vloga i do zobaczenia jutro. Pa!
Pa, pa.